Dzisiaj porozmawiamy o sulforafanie, potężnej substancji ukrytej w brokułach, która uznawana jest za jeden z najskuteczniejszych naturalnych związków w walce z nowotworami. Ale czy to możliwe, że jedno z najprostszych warzyw na świecie skrywa aż tak silne działanie? Drodzy widzowie, badania naukowe nie pozostawiają złudzeń. Posłuchajcie. Sulforafan to nazwa, która może brzmieć obco, ale jego działanie na organizm jest absolutnie niesamowite. To fitoskładnik, czyli naturalny związek chemiczny, który rośliny produkują, by się chronić. Jednak co fascynujące, gdy my go spożywamy, nasze ciała również zaczynają się bronić przed chorobami, starzeniem, a nawet nowotworami. Przede wszystkim uruchamia w naszym organizmie tak zwaną ścieżkę NRF2, naturalny system obrony antyoksydacyjnej. To jak włączenie w ciele ochronnej tarczy, która neutralizuje wolne rodniki, główne sprawcy starzenia i wielu chorób przewlekłych. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Hopkinsa wykazały coś niezwykłego. Sulforafan nie tylko chroni nasze komórki przed uszkodzeniami, ale wręcz naprawia DNA. Naukowcy odkryli, że aktywacja ścieżki NRF2 prowadzi do zwiększonej produkcji białek odpowiedzialnych za naprawę uszkodzeń DNA. To oznacza, że sulforafan nie tylko chroni przed nowotworami, ale także może pomóc naprawić już uszkodzone komórki, zanim przekształcą się w coś groźnego. Ale to nie wszystko. Sulforafan to również silny związek o działaniu przeciwzapalnym, a jego wpływ na organizm jest przedmiotem licznych badań naukowych. Przewlekły stan zapalny to proces, który często rozwija się bezobjawowo, ale na poziomie komórkowym sieje spustoszenie. Uszkadza tkanki, zaburza funkcjonowanie narządów i napędza rozwój wielu groźnych chorób, od miażdżycy i nadciśnienia, przez cukrzycę typu 2, aż po choroby neurodegeneracyjne, takie jak choroba Alzheimera i Parkinsona. Co więcej, przewlekły stan zapalny stwarza idealne warunki do rozwoju nowotworów, zmieniając zdrowe komórki w te zmutowane, które mogą się szybko namnażać. Sulforafan blokuje produkcję cytokin prozapalnych, jednocześnie wspierając produkcję przeciwutleniaczy. Szczególnie istotne jest jego działanie na białko C-reaktywne, CRP, marker stanu zapalnego. W jednym z badań opublikowanych w Clinical Immunology wykazano, że osoby spożywające ekstrakt z brokułów, bogaty w sulforafan, miały istotnie niższy poziom CRP już po kilku tygodniach stosowania. Nie chodzi tylko o to, że sulforafan gasi stan zapalny. On działa głębiej. Zmienia ekspresję genów odpowiedzialnych za procesy zapalne. Co więcej, u badanych osób zaobserwowano również zmniejszenie markerów stresu oksydacyjnego, co potwierdza, że sulforafan wzmacnia także naturalną obronę antyoksydacyjną organizmu.
Pionierskie badania prowadzone przez zespół profesora Paula Talalaja z Uniwersytetu Johns Hopkins wykazały, że sulforafan, obecny w wysokim stężeniu w kiełkach brokułów, może znacząco zwiększać zdolność organizmu do obrony przed nowotworami. Odkrycie to zapoczątkowało falę badań nad właściwościami przeciwnowotworowymi sulforafanu. Działa on poprzez hamowanie namnażania się komórek nowotworowych oraz indukowanie ich programowanej śmierci, procesu znanego jako apoptoza. Ponadto wpływa na szlaki sygnałowe związane z rozwojem nowotworów, takie jak PI3K, AKT, co może prowadzić do zahamowania wzrostu guzów. W badaniu przeprowadzonym w Japonii stwierdzono, że osoby regularnie spożywające warzywa krzyżowe zawierające sulforafan miały o 19% niższe ryzyko rozwoju raka żołądka. W warunkach laboratoryjnych sulforafan wykazuje zdolność hamowania wzrostu komórek nowotworowych żołądka. Sulforafan wykazuje również silne działanie przeciwbakteryjne, co czyni go skutecznym wsparciem w walce z bakterią Helicobacter pylori. W jednym z badań klinicznych na grupie pacjentów z zakażeniem Helicobacter pylori codzienne spożywanie kiełków brokułów bogatych w sulforafan przez 8 tygodni zmniejszyło kolonizację tej bakterii o ponad 40%. Efekt ten był widoczny nawet u pacjentów, u których wcześniejsze terapie antybiotykowe nie przyniosły pełnej eradykacji bakterii. Dlatego sulforafan nie tylko wspomaga walkę z Helicobacter pylori, ale także działa jako wsparcie w leczeniu stanów zapalnych żołądka i ochronie błony śluzowej. Regularne spożywanie warzyw krzyżowych bogatych w sulforafan może znacząco obniżyć ryzyko zachorowania również na wiele innych rodzajów nowotworów. Przedstawmy zatem kolejne dane z badań naukowych. Analizy przedstawione Journal of the National Cancer Institute wykazały, że osoby, które regularnie spożywały warzywa krzyżowe, bogate w sulforafan, miały aż o 39% mniejsze ryzyko zachorowania na raka pęcherza moczowego. Mężczyźni z wysokim ryzykiem raka prostaty, którzy regularnie spożywali kiełki brokułów, odnotowali 45% niższe ryzyko progresji choroby. Kobiety, które regularnie spożywały warzywa krzyżowe, miały o 15% niższe ryzyko zachorowania na raka piersi, a w przypadku kobiet po menopauzie, które zwiększyły spożycie sulforafanu, ryzyko zmniejszyło się nawet o 24%. W przypadku raka jelita grubego ryzyko spadło o 18%. Czy to oznacza, że sulforafan jest jak naturalny lek przeciwnowotworowy? Może to zbyt duże uproszczenie, gdyż wciąż potrzeba dalszych badań klinicznych, ale jedno jest pewne. Jego działanie jest tak silne, że naukowcy na całym świecie nie zaprzestają go badać.
Okazuje się, że sulforafan może poprawić także zdrowie osób z cukrzycą. Przeprowadzone badania w Szwecji dowiodły, że jego regularne spożywanie obniża poziom cukru we krwi na czczo aż o 10%. W grupie 74 uczestników ze stanem przedcukrzycowym zaobserwowano wyraźną różnicę w poziomie glukozy między osobami przyjmującymi suplement z sulforafanem, a tymi otrzymującymi placebo. Osoby z grupy sulforafanu odnotowały istotny spadek poziomu cukru we krwi. Warto wiedzieć, że sulforafan to również wsparcie dla naszego serca i tętnic. Zmniejsza ryzyko odkładania się złogów miażdżycowych, co potwierdzono w badaniach na Uniwersytecie w Cambridge. Regularne spożywanie warzyw krzyżowych zmniejsza ryzyko zwapnienia aorty brzusznej aż o 18%. Sulforafan działa również ochronnie na mózg. W testach nad chorobą Alzheimera stwierdzono, że sulforafan zmniejsza nagromadzenie białka beta-amyloidu, co spowalnia rozwój choroby. Chroni również nasze oczy, zmniejszając ryzyko zaćmy i zwyrodnienia plamki żółtej dzięki zawartości luteiny i zeaksantyny, które współdziałają z sulforafanem. Najwięcej sulforafanu znajdziemy w warzywach krzyżowych, takich jak brokuły, brukselka, jarmuż czy kalafior, ale prawdziwą bombą sulforafanową są kiełki brokuła. Stężenie tej substancji w kiełkach jest nawet do 100 razy wyższe niż w dojrzałych brokułach. To oznacza, że nawet niewielka porcja tych młodych pędów może dostarczyć Twojemu organizmowi potężnej dawki ochronnych składników. Jeśli chodzi o same brokuły, najlepszą opcją jest spożywanie ich na surowo. To właśnie wtedy zachowują one maksymalną ilość sulforafanu. Aby jednak zapewnić pełną aktywację tego związku, warto najpierw posiekać brokuły na drobne kawałki i odczekać około 40 minut. W tym czasie enzym myrozynaza zdąży przekształcić glukozynolany w aktywny sulforafan. A jeśli wolisz brokuły gotowane, staraj się je jedynie zblanszować, najlepiej na parze przez 3 do 4 minut. Dzięki temu zachowasz ich wartość odżywczą i cenne właściwości. Dla osób, które nie przepadają za smakiem brokułów lub chcą uzyskać skoncentrowaną dawkę sulforafanu, dostępne są również suplementy diety. Najlepsze suplementy pochodzą z ekstraktu z kiełków brokuła, a nie z dojrzałych roślin. Najskuteczniejsze są suplementy dostarczające co najmniej 10 do 50 mg aktywnego sulforafanu na porcję. W przypadku wyższych dawek warto skonsultować się z lekarzem. Wybieraj tylko przebadane suplementy z certyfikatem jakości. Sulforafan to jeden z najcenniejszych darów natury dla naszego zdrowia. Jego niezwykłe właściwości przeciwnowotworowe, przeciwzapalne i ochronne są przedmiotem licznych badań naukowych na całym świecie. Naukowcy wciąż odkrywają kolejne mechanizmy jego działania. Jednak warto pamiętać, że choć sulforafan jest potężnym wsparciem dla zdrowia, w profilaktyce i leczeniu nowotworów, nie zastąpi on diagnostyki, leczenia onkologicznego ani zdrowego stylu życia.
Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał oraz napisz w komentarzu, czy słyszałeś wcześniej o sulforafanie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.